Panie i panowie, wielkie brawa, wielkie brawa, a ochronę proszę o szczególną ostrożność.
<laughs> Jak myślicie, będzie coś? Chyba będzie. <laughs> Kurwa, 7 chamów tam musi stać. Ja <laughs> nic nie widać. Tylu typa musi ich trzymać. Jeszcze by Denis komuś ochroniarzy by tam rykoszetem dostało i leżeli, kurwa.
Denis, zobaczymy piątego.
Tak się sprawdzimy. No to chodź na piątkówki, albo na ósemeczki chociaż.
Moje, Denis.
Pierdala? Dzisiaj ci odpuszczę.
Ja lubię Denisa.
Ilu chłopaków wjechało, to jest niesamowite.
Tak. No.
Nie patrz się już, kurwa.
Byłem z nim po FM-ie na afterze i w porządku jest. To nie jest taki typ, co się sadzi do ludzi, czy kurwa szuka spiny. Znaczy ja przynajmniej tego nie zauważyłem. Mega taki kurwa. Gdyby nie to, że wygląda jak 6 razy ja, to byś powiedział, że to jest jakiś taki zwykły ten.
Niesamowite, jakbyście zobaczyli wyrazy twarzy tutaj ochrony, to jest w ogóle, to był bezcenny moment i szkoda, że nie miałem kamery przy czapce, bo to by wszystko inaczej wyglądało.
Czy się go boję? Nie mam czemu się go bać. Nic mi ten. Czemu miałbym się go bać?
A jak coś nie pasuje ci, to wypierdalaj stąd!